Cześć, siemanko, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj horrorek The Hospital. E, króciutki, bodajże to jest od tego samego twórcy co The Crypt. Nie jestem teraz na sto procent pewny, chyba to było tego samego. E, jak się pomyliłem, to przepraszam. E, I przedstawia nam historię, gdzie jesteśmy gdzieś tam pacjentem w szpitalu i chyba musimy uciec z tego szpitala, coś takiego z opisu wynikało, więc nie jest to długi horrorek, jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, więc w jednym nagraniu się powinno uwinąć i zobaczycie pewnie full gameplay w tym materiale, więc e, nie przedłużam, zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, tak jak mówiłem, jesteśmy tym pacjentem. Uh, when the virus got me, I was hoping I would be among the majority, majority of who get only mild, mild symptoms and recover quickly. But my condition grew worse day by day. Uh, czyli kiedy go tam wirus złapał nas, uh, myśleliśmy, że będziemy w większości osób, które przejdą to po prostu tam z łagodnymi symptomami i szybko wyzdrowiejemy, ale jakby nasz stan zdrowia się pogarszał z dnia na dzień. Zapisałem się do szpitala w, w tamtym tygodniu, ledwo mogłem oddychać. Eee, zapłaciłem dużo, żeby dostać się w ogóle do jakiegoś tam prywatny, mieć prywatną salę. I znalazłem jedną, która była wolna akurat. No ale nie było w innych szpitalach jakby w ogóle innych pokoi, bo przez pandemię. Czyli ogólnie strasznie jest, strasznie jest dużo chorych przez tą pandemię w tym szpitalu, w tym miejscu. Czujemy się coraz słabiej z dnia na dzień. Czyli my jesteśmy w ogóle podłączeni do tlenu, nie przyjmujemy tlenu jakby samemu, tylko przez ten, jesteśmy przez yy, podłączeni do pompy. Jesteśmy niewierzącymi i było strasznie umrzeć samemu w tym pokoju. Się zastanawiamy, co się dzieje po śmierci. Czyli chłop jest obsrany przed śmiercią. Znaczy my jesteśmy, bo sterujemy nim. Chyba. Uuu.
A, czyli pewnie sen jest. Wstałem? Jakim cudem jestem na nogach? Ledwo... Nie pamiętam, kiedy wstałem z łóżka. Dobra, W S D się ruszamy. Sejwuje się automatycznie. Okej. Nie ma nóg. Czyli to sen jest prawdopodobnie. My bed. Wszystkiego nie będę tłumaczył też, pamiętajcie, nie? Będę starał się takie najważniejsze fabularne rzeczy tłumaczyć. Hmm. Krzesła dla odwiedzających. Ładnie to graficznie wygląda. Nieźle. Łazienka zamknięta. Łazienka jest zamknięta. Medical device, it's silent. Okej, czyli jakby nie pamięta, żeby nas odłączali, nic, że w ogóle jest nieaktywne. Oj, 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 oj. Jumpscarek. Gdzie są wszyscy? Czy gdzieś jak gdy sprawdzaliśmy, było pełno jakby ludzi i tak dalej, pacjentów. No sen, chłopie, sen. Zamknięte. Nie widać przez okna w ogóle też. Mamy bieganie? Nie. Stanowisko pielęgniarek. Okej, tu jakaś mapa chyba jest. Ale ona chyba nieaktywna jest, bo jest niewyraźna. Zamknięte. No tu? Zamknięte. A tu? Zamknięte. No tu? Zamknięte. To musimy iść tam. Czyż czuję, że tu będzie dużo jumpscarów. W, od ostatniego twórcy to samo było w sumie. Z The Cryptem. Jak nie widzieliście, to polecam zobaczyć. Tak, coś czułem, że zaraz coś wyskoczy, dlatego już byłem przygotowany. Ale tu się świeci na zielono w ogóle. Ale przejść nie mogę. Otworzyło się.
Zamknięte. Tu zamknięte. Czy to jest skrzydło dla pacjentów? Czemu tak opuszczone? Ktoś tu musi być, jakaś pielęgniarka, doktor. What? Co? Ktoś po drugiej stronie drzwi? Pokój jak ja byłem, ale bajzer to jest. Hmm, ktoś kubkę zrobił. Hmm. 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 Ja się nie dziwię, że zrobił kubkę, jak mu takie telewizor wyskakuje, nie? Sobie leżysz, nagle ci wyskakuje takie coś. A już nie ma zasilania nagle. Hmm, ciekawe. A, czy nasza postać chyba kojarzy tą postać? A no to jest ta postać, co zrobiła przed chwilą, nie? No, no prawdopodobnie leżysz właśnie w śpiączce teraz czy coś i ci się śni takie coś. Opie. Kolejne drzwi. Zgaduję, że wrócić już nie mogę. Ej, laska, poczekaj, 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 poczekaj. Nie zamykaj drzwi. Wszystkie pokoje takie same. Nie wiem, czy te się nie przestawiły. To jest otwarte. Już zamknięte. Kto zamknął drzwi? To za zwłoki tam były. Czy to jest ten? Jeśli tak, to coraz bardziej nie podoba mi się. Ktoś się ze mną bawi? To nie może być ona. To jest sen, koszmar, w którym jestem uwięziony. Jak to może być ona? A tam mogę wrócić chyba. Ty. Coś tu się jest... Czekaj, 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 czekaj. Nie.
Wyczuwam jumpscare. Uuu, okej. Co? Jak? Jak tu się znalazłem? O, poznaję to miejsce. Meble. E, to jest mieszkanie, w którym mieszkaliśmy. Apartament. Tylko że wszystko jest opuszczone i zgniłe. Coś jest na stole. To nie może być, to nie może być ona. Nie mogę zobaczyć jej twarzy. Nie żyje przez cztery lata. Nie ja. To ty? To nie jest prawda. To I'm dreaming. Śnie. Czyli w tym coś apartamencie się stało w tym mieszkaniu. Jak jest pewnie tak zgniłe i ten opuszczone, to pewnie może spaliło się w pożarze, zginęła czy coś. A to jego żona czy coś może być też, nie? A, czyli poczucie winy jakby go zjada od środka. Czy mogłem ją uratować? Przepraszam. Nie wiem, o co chodzi, ale przepraszam. Tylko lodowata cisza. Co ona chce? Piękna. Nia? Czy ja oszalałem? Niezłe tam leki ci dają, chłopie. Zdjęcie, Nia. Pamiętam to zdjęcie. Zrobiliśmy je na plaży. Po... Jad, znaczy jadce, no po kłótni. Była tylko dwadzieścia cztery, miała dwadzieścia cztery lata. Aha, czyli ona miała jakieś urojenia, czy urojenia, jakieś problemy z głową. Okej. Próbowałem jej pomóc, ale odmawiała. A gdy okazało się, że jest po prostu niebezpieczne dla nas obu, zakończyliśmy związek. I pogorszyło się. Telefon, głuche telefony, stalking, groźby. A raz się obudziłem koło tego w nocy i widziałem, że jak stała koło mnie. Koło mojego łóżka, patrząc się na mnie swoimi ciemnymi, mrocznymi oczami. Widziałem, co trzyma w ręku. Nóż!
Nic z tego nie ma sensu. Mieszkaniu tu mieszkaliśmy, póki nie nastało piekło. Dobra, czyli chłop miał dziewczynę, która miała psychiczne choroby, jakąś tam z głową coś. I zakończył związek, a ona nie chciała jakby skończyć z nim związku. Typowa historia do horrorów. Ten szpital zaczyna się rujnować. Czy my w Silent Hilla gramy? Może umieramy, dlatego takie sny mamy. Zwłoki, pewnie jej. Hmm. Pewnie tych zwłok muszę... O, właśnie. Bawi się ze mną. Muszę znaleźć wyjście z tego koszmaru. Już nie mogę wrócić pewnie, nie? Nie. Okaże się, że ten. Okaże się, że ona przeżyła i nas zabije w prawdziwym świecie, nie? Aha, czy ona próbowała nas zabić ogólnie. I tam policja zabrała ją po prostu i wysłali do szpitala psychiatrycznego. Ale tydzień później dostałem okropny telefon. Czy ona uciekła? O! Siema! Jak się wisi? <laughs> Hehe. Co chcesz ode mnie, Nia? Zrobiłem co mogłem. Czemu mnie prześladujesz? Czemu mnie prześladujesz? No, można powiedzieć tak.
Nia. Co chcesz ode mnie? Myślę o tej notce, co zostawiłaś, tych twoich ostatnich słowach, które napisałaś. No i napisałaś, nigdy cię, nigdy nie pozwolę ci odejść. I te słowa były skierowane do mnie. Czy o to wszystkim w tym chodzi? Przed mordą będzie, patrzcie. Jakie to było obvious. Czy my do pokoju wróciliśmy? Tak, wróciliśmy do swojego pokoju. Jak się tu znalazłem? Nia. I co, ja od nowa muszę tam iść? Ale dalej w tym koszmarze jesteśmy. Myślałem, że biegać mogę, bo jakoś jak postać mi się szybciej porusza. Czy ja chcę tam wyjść? Co ja tam znajdę? Jestem w śpiączce, uwięziony w ciele. Albo jestem martwy, a i to jest moje piekło. Koniec. I co, nie wiemy, czy jesteśmy w śpiączce, czy jesteśmy w piekle. Okej. Na pewno koniec? Oj, jednak koniec. O, szczerze, dość słaby horror. Jakby nic specjalnego tutaj nie ma. Symulator chodzenia, kilka jumpscarów, które jakby... Już trochę jestem przyzwyczajony do jumpscarów i jakby no... Klimat jest taki prosty. Historia jest napisana na kolanie, taka typowa, że o, jest dziewczyna, która miała tam, nasza była, która miała jakieś tam psychiczne choroby i teraz nas prześladuje i, i teraz nie wiem, co się dzieje. Końcówka też nie wyjaśnia, czy faktycznie jesteśmy w śpiączce, czy dalej ten sen jest, e, czy faktycznie my umarliśmy i po prostu to jest nasze piekło, tak zwane afterlife e, i, i musimy nasze jakby tormy, nasze cierpienia przeżyć w tym piekle. Nie wiem, ciężko powiedzieć, chyba musimy, musimy sobie sami dopisać historię. E, to był The Hospital, mam nadzieję, że się podobało. Mi tak średnio, e, ale mam nadzieję, że materiał wam się podobał. I co? Dzięki, że byliście, uciekam i widzimy się w kolejnych horrorkach, w kolejnych materiałach. Więc trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!